Jak w ogóle spodobała Wam się para Kasi i Maćka, bo pewnie mieliście już okazję razem współpracować.
Nie no, zawodowcy, bardzo mili ludzie. Ja Maćka właśnie wczoraj, bo za chwilę mam go w demakijażu, nagrywamy za trzydzieści minut. Ja znam Maćka od ponad trzydziestu lat, uświadomiłem sobie. Kasię także bardzo, bardzo długo, więc są przemiłe osoby, a w prowadzeniu programu porannego, no po prostu zawodowcy, więc na pewno będzie dobrze.
Czyli nie będzie konkurencji, raczej będziecie się wszyscy wspierać.
W ogóle my w Polsacie jesteśmy taką grupą, to zresztą też jak śledzisz media, to, to możesz zobaczyć, że jakby my się bardzo wspieramy i czujemy się taką jedną wielką rodziną. Jesteśmy prywatną telewizją gdzieś tam zjednoczoną e, wokół szefa i, i to wydaje mi się, że widać, że my mówimy jednym głosem. I to nie jest jakiś taki głos na siłę, tylko po prostu tak czujemy, jesteśmy tutaj, dobrze się czujemy i to jest nasza rodzina.
To by było w ogóle najgorsze, co moglibyśmy zrobić. To jest próba w ogóle rywalizowania między nami. My tworzymy ten program i ten program się uda, jeżeli my wszyscy będziemy siebie motywować, wspierać i sobie pomagać. Bo jeżeli każdy będzie grał do swojej bramki, czy to w parze na siebie, czy właśnie para na parę, to to jest porażka jakby od razu, na starcie. Więc my wręcz odwrotnie, nawet jak komuś coś nie do końca pasuje, to staramy się wspólnymi siłami to przeorganizować i, i pomyśleć, jakie jest wspólne rozwiązanie, ponieważ na koniec dnia to będzie ocena całego programu. I my go tworzymy wspólnie, są trzy pary na razie i, i od nas zależy, jak on będzie oceniany. Także tutaj my się możemy wszyscy od siebie wzajemnie uczyć. Tak samo właśnie w tej parze, jak i między parami. No mamy super doświadczony duet, który już wie, jak się robi telewizję śniadaniową. Uczmy się od nich. Ja mam Maćka, który jest energiczny, energetyczny, uśmiechnięty, wyluzowany. Biorę to od niego. Ja mu daję trochę tego więcej spokoju, uziemienia, po, poważnego spojrzenia na niektóre tematy. Także naprawdę jest tutaj tyle możliwości uczenia się od siebie nawzajem, że raczej z tego korzystajmy, a nie żeby grać w jakichś przeciwnych drużynach.
Kasia i Maciej to para w życiu zawodowym i para w życiu prywatnym. Czy Twoim zdaniem to pomaga, czy raczej szkodzi?
Dzisiaj nawet z Kasią miałyśmy na ten temat rozmowę, ponieważ ja bardzo szanuję, że oni naprawdę na planie i, i, i w pracy są super zawodowi, profesjonalni i jakoś nie emanują i nie patują nieprawdopodobnie też ich jakby relacją prywatną i uważam, że to jest super zdrowe. Oczywiście, że to pewnie pomaga chociażby w logistyce czasami, że wiedzą, co kiedy wspólnie mogą robić, przynajmniej mają więcej czasu dla siebie, bo mogą na przykład wspólnym samochodem przyjechać do pracy czy z niego wyjechać, mają wspólną garderobę, w której wiadomo, że mogą być inne wspólne tematy w stylu co dzisiaj jemy na kolację i to jest też yy, fajne. Natomiast zapominając o tej historii, Kasia ma wielkie doświadczenie medialne, Maciek ma wielkie doświadczenie medialne, więc połączenie tego to jest naprawdę mocne ogniwo.